Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
To aleluja powinno być! To aleluja powinno być! Sie, siedziała za barkiem i kroiła. To był sukces. Dlaczego? Dlatego, że przez wiarę zrobiliśmy jakiś krok. Żeby człowiek mógł to zrobić, musi być albo szalony, albo musi być człowiekiem wiary. Bo wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego co? Dokładnie. Czyli tak naprawdę, gdy uruchamiasz swoją wiarę, ty nie możesz tego dotknąć, nie możesz tego powąchać, nie możesz tego zobaczyć, nie możesz tego odczuć w żaden sposób przez pięć swoich zmysłów. Musisz, słuchając woli Ojca, użyć wiary. Bóg ma swoją wolę. Bóg ma swoje pragnienia. Bóg ma swoje zamysły i plany. Ma pragnienia, ma zamysły, ma plany, ma wolę dla ciebie i dla tej ziemi. To jest bardzo ważne. Dlatego, że te plany, te zamierzenia, ta wola Boża dla ciebie i dla całej ziemi jest bardzo dobra. W tą stronę, a Bóg mówi nie, w tą stronę. Ja bym pohulał na Sylwestra, walnął sobie solidną lufę, wyjarał jakiegoś, jakąś marychę, a Bóg mówi